Cześć, z tej strony Michael, samozwańczy dziennikarz motoryzacyjny. Zapraszam Was na test Suzuki Swifta. Auto do testu udostępniła mi wypożyczalnia RENTIS, link w opisie pod filmem. Jest to już szósta generacja tego modelu, dostępna na rynku od dwa tysiące siedemnastego roku. Tworząc tą generację, Suzuki nie zdecydowało się na rewolucję i otrzymaliśmy auto zbudowane według starej japońskiej szkoły.
Swift jest przedstawicielem mocno obsadzonego segmentu B. Co ciekawe, Suzuki oferuje jeszcze jeden model w tym samym segmencie, mianowicie Baleno. Ktoś pomyśli sobie, że to bez sensu, ale grupa docelowa klientów jest zdecydowanie inna. Suzuki w swoich materiałach reklamowych określa Swifta jako model kultowy, dający frajdę z jazdy. Z kolei Baleno jest przestronnym, tanim, pragmatycznym samochodem. Na tle segmentu Swift wyróżnia się swoimi wymiarami. Długość wynosi trzysta osiemdziesiąt cztery centymetry, szerokość sto siedemdziesiąt cztery, a wysokość sto pięćdziesiąt. Rozstaw osi to dwieście czterdzieści pięć centymetrów. Weźmy pierwszych z brzegu konkurentów Polo, Fabię, Clio. Każde z tych aut jest dłuższe o piętnaście do dwudziestu centymetrów. Skoro z założenia są to auta do poruszania się po zatłoczonych miastach, to im mniejsze wymiary, tym lepiej. Także plus dla Swifta. Na pewno docenicie to przy parkowaniu. Ale rzeczą, która najbardziej wyróżnia to auto od konkurencji, jest masa. Swift waży osiemset czterdzieści kilogramów. Średnioklasowi rywale są ciężsi o ponad dwieście kilogramów. To naprawdę przepaść. Aktualnie Swifta kupicie tylko z jednym silnikiem. Kiedyś oferta była większa, no ale cóż, normy emisji spalin zbierają swoje żniwo. Wybierać możemy jedynie pomiędzy pięciobiegową skrzynią manualną lub C V T oraz silnikiem z klasycznym rozrusznikiem lub miękką hybrydą o nazwie S H V S. Dostępny silnik benzynowy to czterocylindrowy wolnossący jeden dwa DualJet. Osiąga on dziewięćdziesiąt koni mechanicznych przy sześciu tysiącach obrotów na minutę, a maksymalny moment obrotowy wynosi sto dwadzieścia niutonometrów dostępnych przy czterech tysiącach czterystu obrotów na minutę. Prędkość maksymalna to sto osiemdziesiąt kilometrów na godzinę, a przyspieszenie od zera do stu zajmuje jedenaście i dziewięć dziesiątych sekundy. Co więcej, silnik ma wielopunktowy wtrysk paliwa, co pozwala na montaż niedrogiej instalacji L P G. Dostępne są trzy poziomy wyposażenia: Premium, Premium Plus oraz Elegance. Cena startuje od czterdziestu dziewięciu tysięcy dziewięciuset złotych. Testowy egzemplarz to właśnie bazowa wersja Premium, jedynie z dopłatą do lakieru. We wnętrzu Swifta w oczy rzuca się troszeczkę zbyt duża kierownica, na szczęście już od podstawowej wersji jest ona skórzana, wielofunkcyjna i ma nawet taki sportowy akcent jak ścięcie u dołu. Sportowy sznyt mają również zegary, są one osadzone w takich tubach a la Alfa Romeo, mają czerwone podświetlenie, ale są bardzo wyraźne i czytelne. Niestety nie znalazło się miejsce na wskaźnik temperatury cieczy chłodzącej. Pojawia nam się tutaj jedynie taka niebieska kontrolka. Pomiędzy zegarami znajduje się ekran systemu komputera pokładowego, a wyświetla on naprawdę tylko podstawowe informacje. W wyższych wersjach jest kolorowy i ma różne bajery. Konsola środkowa jest cała wykonana z twardych materiałów, ale czy serio ktoś tego dotyka w trakcie jazdy? Ważne, że wszystko jest dobrze spasowane i nie trzeszczy w trakcie jazdy.
W wyższych wersjach wyposażenia mamy tu ekran dotykowy, tutaj znalazło się najprostsze radio, ale ma ono łączność przez Bluetooth, także możemy sparować sobie telefon, rozmawiać przez zestaw głośno mówiący, czy puszczać muzykę. Poniżej panel klimatyzacji, najprostszy jaki się dało. Bardzo mi się to podoba, bo inni producenci nawet kładąc klimatyzację manualną starają się, żeby te pokrętła wyglądały tak jak w klimatyzacji automatycznej. To niczego nie udaje. Znalazło się nawet miejsce na akcent rodem z lat dziewięćdziesiątych, czyli suwak. Takich rozwiązań sprzed epoki znajdziemy tutaj jeszcze więcej. Na przykład patyki do resetowania komputera pokładowego, kluczyk z nieskładanym grotem, czy dźwigienka do otwierania wlewu paliwa. Jeśli chodzi o wymiar praktyczny, mamy tutaj wyjście U S B, A U X oraz gniazdo dwunastowoltowe. Jest półeczka, mieści się smartfona bez problemu. Są dwa uchwyty na napoje, butelka również mieści się bez większego problemu. Schowek przed pasażerem jest niestety mały i niepodświetlony nawet, jedyne co się mieści to książka serwisowa. Boczki drzwi również są wykonane z twardych materiałów, ale tutaj pod łokciem znalazł się już miękki materiał. Jedynie szyba kierowcy jest z funkcją automatyczną. Mamy również kieszeń na butelkę, bardzo obszerną. Jest też ona oznaczona takim logotypem. Nie wiem, to chyba jakiś wymóg dla Amerykanów. Miejsca z przodu jest dużo, fotel jest szeroki, obszerny, wygodny, regulowany w dużym zakresie. Miejsca nad głową również zostaje całkiem sporo. Ja niestety mam problem ze znalezieniem odpowiedniej pozycji dla siebie ze względu na regulację kolumny kierowniczej tylko w jednej płaszczyźnie. W wyższych wersjach wyposażeniowych jest ona regulowana już w obu. Co zaskakujące, miejsca z tyłu jest również pod dostatkiem. Ja mając fotel ustawiony sam dla siebie mam jeszcze taki zapas przestrzeni na kolana. Nad głową również zostało go całkiem dużo. O czym warto wspomnieć, to co nieoczywiste w tej klasie samochodu, mamy regulację wysokości pasa bezpieczeństwa dla pasażerów przedniego rzędu. Z kolei dla pasażerów tylnego rzędu zbytnich udogodnień nie ma. Na kanapie są wejścia Isofix. Kanapa jest również składana. Po złożeniu kanapy powstaje duży próg. Warto zaznaczyć, że na kanapie mamy takie fajne prowadnice, które nie powodują przycaskiwania pasa podczas składania kanapy. Boczki drzwiowe są całe wykonane z twardego plastiku. Znalazło się miejsce na kultowy korbotronik oraz otwór na butelkę. Jeśli miejsca z przodu jest pod dostatkiem i z tyłu również, to gdzieś musiało go zabraknąć. Bagażnik ma tylko dwieście sześćdziesiąt pięć litrów.
Wmieściłem się, ale nie polecam.
Na szczęście bagażnik ma foremny, szeroki otwór załadunkowy. W środku znajdziemy jeszcze źródło światła i haczyk na siatki z zakupami. Pod podłogą miejsce na opcjonalne koło dojazdowe.
Widoczność w Swifcie jest przyzwoita, lusterka są odpowiednich rozmiarów, co warto dodać, już od podstawowej wersji są one podgrzewane. Słupki A są niestety grube, mamy właśnie mocowanie lusterek, także powstaje nam tutaj spore martwe pole. Szyba czołowa jest ustawiona dosyć mocno pionowo, także jeśli chcemy spojrzeć na sygnalizator świetlny, trzeba się niestety mocno wychylić. Widoczność na boki również jest ograniczona ze względu na to, iż w tylnych drzwiach mamy ukrytą klamkę i razem z słupkiem C tworzy tu się również duże martwe pole. Na pocieszenie zostaje duża tylna szyba.
Suzuki Swift prowadzi się zaskakująco dobrze. Wręcz zachęca do takiej sportowej, dynamicznej jazdy. Układ kierowniczy jest naprawdę bezpośredni, precyzyjny i mimo iż mamy tutaj bardzo wąskie opony, bo tylko sto siedemdziesiąt pięć, to auto w zakrętach podąża dokładnie tam, gdzie chcemy. Wszystko to, co powiedziałem przed chwilą, tyczy się prędkości do stu kilometrów na godzinę. Przy prędkościach autostradowych Swift niestety nie należy do najbardziej stabilnych pojazdów. Czuć jego lekkość i jak wyjeżdżamy zza ciężarówki, to naprawdę podmuchy wiatru potrafią mocno zarzucić pojazdem. Auto jest również bardzo zwrotne, średnica zawracania to tylko dziewięć i sześć dziesiątych metra. Biorąc pod uwagę rozstaw osi, komfort jazdy jest całkiem ok. Zawieszenie nie jest przesadnie twarde i całkiem nieźle wybiera nierówności. Swift gorzej wypada pod względem komfortu akustycznego, w aucie jest po prostu głośno. Silnik Swifta ochoczo wkręca się na obroty i brzmi przy tym całkiem przyjemnie. Jeśli pamiętamy o wysokoobrotowej naturze tego silnika, dynamika jazdy jest w zupełności wystarczająca.
Testowe pomiary elastyczności prezentują się tak. Rozpędzanie od sześćdziesięciu do dziewięćdziesięciu kilometrów na godzinę na czwartym biegu trwało osiem i dwie dziesiąte sekundy, z kolei od dziewięćdziesięciu do stu dwudziestu na piątym biegu trwało jedenaście sekund. Po zredukowaniu na trzeci bieg mogłem rozpędzić Swifta od sześćdziesięciu do dziewięćdziesięciu kilometrów na godzinę w czasie wynoszącym pięć i pół sekundy.
W przeciwieństwie do małych turbodoładowanych jednostek konkurencji, w Swifcie spalanie nie jest przesadnie wrażliwe na styl jazdy.
Testowe spalanie wynosiło odpowiednio w mieście pięć i sześć dziesiątych litra, w trasie cztery i pół litra, z kolei na autostradzie przy prędkości stu czterdziestu kilometrów na godzinę spalanie oscylowało w granicach siedmiu litrów.
Mam mieszane odczucia odnośnie pracy skrzyni biegów. Niby chodzi precyzyjnie, nic nie haczy, ale sam mechanizm jest głośny, a lewarek ma luzy.
Zmieniając biegi mamy poczucie takiej delikatności tej skrzyni, co nie napawa optymizmem odnośnie dalszej trwałości tego elementu. W ogóle w tym aucie jest sporo elementów, które wskazują na to, że walka o obniżenie masy poszła jednak troszeczkę za daleko. Ale najgorsza jest klapka wlewu paliwa. Ona dosłownie gnie się w rękach i w wielu egzemplarzach mamy tutaj różne rysy, odpryski, no bo jest taka sytuacja, przyjeżdżamy na stację, klapka się zacina i ludzie próbują podważyć tą klapkę tym, co akurat mają pod ręką, najczęściej kluczykiem. Suzuki Swift jest jak dinozaur na tle współczesnych aut naszpikowanych nowoczesną technologią. To wszystko jest takie proste, analogowe. Prowadząc to auto czujemy jedność z maszyną. Nawet się nie obejrzymy, a takich aut już nie będą produkować. Dzięki za oglądanie tego odcinka. Zapraszam do subskrybowania kanału, abyście nie przegapili kolejnych materiałów. Szeroki wybór aut klasy B znajdziecie w ofercie wypożyczalni RENTIS.